Lekas nges-nges niku Pak ya.
Oh nggih, ayo nggih boyok sik mawon.
Iya.
Salah siji sik.
Oh nggih.
Yang nek kabeh mboten kuat.
Nggih.
Ya sewu nggih. Oh nggih.
I think it's like massage.
Lagi nggih.
Hmm.
Nggih, boyok dikirim bokong
Nggih. Bokong. Oh nggih, pun.
Dek, niku pun scan, pun rongsen, pun tusuk jarum.
Wah, pun boten gen pun boten genah susuk ja.
It's a special, it's a special massage. Masaż specjalny na Isjasza.
Tadi udah dibilang saya tapi
Zobaczymy. Ma pomóc w dwie minuty. Zobaczymy, co to jest. Tutaj widzicie, tutaj ten gościu pomaga w takich różnych sprawach. You need to... Stroke to wiecie, co to jest, nie?
Kalau pakem.
A ono w głowie tam, jak macie te żyłki pękną.
Nggih.
Ambien is a hemoroidy. Hemoroidy. What is this?
Iya, saraf saraf kejepit seperti yang di sini itu kebanyakan saraf kejepit.
Petir sinten niku?
A.
Gitu.
Oh, meninggal nang bahasane.
Huh?
Itu sulit tuh.
Nerwy? Nerves. Okej, układ nerwowy.
Itu kebanyakan dokter yang bisa menyembuhkan.
Układ nerwowy.
<laughs>
A vertigo?
Oh ya, keringetan ya.
Yes, vertigo. Vertigo itu like um
O.
Keringet
uh, like headache, like drunk,
No tutaj takie. A tutaj e, wiecie.
uric acid.
To jest na uric acid.
Nggih.
Enten perubahan.
Ini niki di
Gościu robi masaż.
Saged.
Soda asam. E, no, na krew, tfu, na
Mbak, mbak, tolong mbak lepas ya. Nggih, sing mboten anu sing bebas anu nggih.
w moczu. Kwas w moczu, jery, urynowy, zapominam. Cukier, katarakta na oczach. E, takie tam różne. Ja to przetłumaczę, to, to wam później to dam. I to, to jest jakiś specjalistyczny masaż, masaż i tutaj jest robiony masaż teraz na... To jest masaż fum
Nggih. Oh, coba mawon nggih.
na specjalistyczny masaż na...
Nek pun kaget ya nek panas ya.
Panasnya banter.
Nggih, kok nek nangis bang nangis mboten ana.
To dwie minuty zajmuje i masz...
This oil is hot.
Mung rong menit mon kok. Rong menit pun ngrasake mari mon rampung.
Really, really, really hot.
Ha?
This oil
Mungkin kula deme bareng.
Tutaj jakiś bardzo gorący olejek.
hot.
To był pan jakiś specjalny, to jest jakiś specjalny
Bukan sini kalau kan bukan sehat ya.
Wah, gini iki kuat niku.
olejek. Bardzo, bardzo rozgrzewający.
Siapa nggih,
Bardzo, bardzo rozgrzewający jakiś olejek.
Mboke niku nggih kula.
Jangan-jangan ya.
Niki dokter mboten duwe, apotek mboten dodol.
A to jeszcze raz numer telefonu. No i zobaczymy, czy to będzie. E, jedna do dwóch minut, widzicie.
Bukan dari anu Pakistan.
Z Pakistanu.
Pakistan ya.
To jest olejek z Pakistanu.
Anu nggih, eh niki nggih, mari.
Z Pakistanu. I teraz będzie ona nasmarowana takim olejem.
Nek nangis mang nangis.
A ja to posmakuję.
Mungkin mungkin kena adem.
Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah.
Śmierdzi.
Nangis mang nangis mungkin mari niki.
Śmierdzi jak ropa naftowa.
Nangis mang nangis. Ini kalau adem ke.
<laughs> Musiałem powąchać.
Nggih.
Ampun.
Śmierdzi jak ropa naftowa. Może to jest coś z naftą.
Ya Allah, ya Rabbi.
Szkoda, że nie można zapachu jakoś.
Ya Allah.
Zapachu, że nie można jakoś tutaj tego.
Minyak, minyak, tapi
Jakiegoś zapachu tego, z tego.
Nggih. Nggih, nggih.
Ale to ma taki zapach.
Oh, adem. Adem toh menan.
No śmierdzi normalnie.
Niki.
Śmierdzi jak rozpuszczalnik, ropa naftowa, coś takiego.
Nah. Dan niki dan niki ketok penyakit niki. Wah, niki kali niki.
No i gościu tutaj właśnie robi, to znaczy masaże tym, tym wciera to w skórę.
Penyakitnya metu kabeh.
Muszę się go zapytać, czy na zatoki pomaga. No i zależnie gdzie, co was boli, tam was chyba smaruje tym olejem. To jest tylko przypuszczenie.
Oh, anu.
No i teraz tak wyglądał ten masaż.
Oh, jadi
Zobaczymy. Dobra, teraz ja idę. Udaję się na zabieg zatokowy. Ready?
Tereng, are you sure?
nah, duduk aja, duduk.
Sini Pak, saya foto dulu sama itu.
Iya, iya.
Berdiri, Sob. Stand up first.
Apa?
I want take picture.
Enggak. Iya.
Biar gini, wah pasiennya bule. Stand up first. Oke. One, two. No, no. Ya. Stop your hand.
Yes?
Yes.
Done.
Okej. Okay.
Thank you.
To będzie masaż na zatoki. This side.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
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 Mbak Mur ora tak weruh Mbak Mur.
Maaf ya.
Sinus.
Mm. Śmierdzi jak rozpuszczalnik.
It's hot?
Yes.
Very hot?
Yes.
Are you okay?
Yes. But the smell is like... Because the hot is just in here.
Yeah, because it's your... It's really, really hot?
No.
Bandel kok.
It's okay.
Oke. Oh, <laughs> oke.
Pan już zrobił takie te. But it's, it's a hot just one place.
Ah, because maybe it's the...
The,
Your sinus is... The point is here, right? You said.
hmm.
Tak wyglądał pan, który dał mi tą, pan znachor, który właśnie dał mi tą maść, a ta maść, a ta maść śmierdzi, ta maść śmierdzi jak rozpuszczalnik. Dosłownie śmierdzi jak rozpuszczalnik i piecze. Teraz już przestało, bo przed chwilą widzieliście, nie? Jak mi robili, jak mi robili ten, jak mi robił, to na początku zaczęło piec, a później, a później przestało. A później przestało.
Gula saged.
No tak, także zobaczymy, czy mi to pomoże na zatoki.
Pinten gula?
Prawdopodobnie to ma na zadanie, za zadanie rozgrzewać skórę i dobrze ją ukrwić.
Oh, ganti dino.
Zobaczymy, jak, co będzie. Nie wierzę w takie sztuczki, ale
Ah.
dosłownie zapach rozpuszczalnika. Tu macie jeszcze raz.
Napa nggih? Oh, nek kula mboten sirikan.
No i ca-, cały czas mi głowa śmierdzi jak lakierem, lakierem do drewna.
Oh, nggih. Nggih.
<laughs> Pozdrawiam serdecznie.
Oh, nggih.
Hej. Witam. Jestem już w domu. Zapach, zapach włosów jak bejcowana deska. <laughs> Taki zapach. Nie wiem, co to był za olejek, ale z Pakistanu jakiś olejek. Ale normalnie śmierdzę teraz jak, jak bejcowana deska. Nie wiem, co to, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co to był za olejek, ale zobaczymy, czy cokolwiek pomoże. Znaczy w pierwszym momencie tak rozgrzał, że, że z zatok poleciały te dziadostwo. Teraz się uspokoiło. Zobaczymy, czy nie, nie wyłysieje. Nie wyłysieje do jutra. Dobra, pozdrawiam was serdecznie. Takie doświadczenie. Może pomoże, może nie pomoże. Nie zaszkodzi na pewno. No nie wiem jeszcze, zobaczę jutro. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Hej.